Pokażę Ci jeden prosty trik, który pozwoli Ci opisywać świat po polsku. Zrobimy to na trzech poziomach: A jeden, A dwa i B jeden, używając tylko tego, co widzisz wokół. Zobacz, jak z kilku słów tworzyć całą historię. Zaczynamy. Krok pierwszy, poziom A jeden. Nazywamy świat. To jest. To jest dom. Droga. To jest droga. Morze. To jest morze. Proste, prawda? Teraz dodajmy ważny detal. Rodzaj gramatyczny. Mówimy ten dom, rodzaj męski. Ta droga, rodzaj żeński i to morze, rodzaj nijaki. Krok drugi. Poziom A dwa. Dodajemy szczegóły i akcję. Jaki, co robi. Biały dom stoi obok drogi. Szeroka droga prowadzi do morza. Morze jest spokojne i piękne. Krok trzeci, poziom B jeden. Tworzymy historię i kontekst. Patrzę na biały dom w stylu hiszpańskim z pomarańczową dachówką, otoczony roślinnością. Już wcześniej widziałam taki dom. Ten stoi przy drodze, którą spacerują turyści, którzy zazwyczaj podziwiają piękne widoki. Morze delikatnie szumi i błyszczy w słońcu.
Wiem, brzmi jak wyzwanie, ale przecież się nie poddasz, prawda? Ten trik, opisywanie świata po polsku, to twój sekret do szybkiej nauki polskiego. Ćwicz wszędzie i o każdej porze. Po prostu nazywaj to, co widzisz. Z każdym tygodniem będzie łatwiej. Napisz w komentarzu, co myślisz o takim sposobie nauki. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Twoja Lola.